Hej, witam Was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na Wojowniku i właśnie odbieramy sobie sto pięćdziesiąt milionów expa z kalendarza. I o, na wstępie bardzo chciałem podziękować nowym subskrybującym, bo jest nas już dwieście sześćdziesiąt trzy osoby. Mam nadzieję, że to będzie cały czas rosło, że niedługo wbijemy się do tych trzystu subów. No i na to po prostu teraz liczę. Więc tak, z kalendarza dostaliśmy sto pięćdziesiąt milionów, więc zbliżamy się powolutku, bardzo powolutku do tego czterysta dwudziestego ósmego poziomu. Zobaczmy, co tutaj się dzieje na tej postaci. No, z epikami mamy drobny problem, bo tutaj już epików zaczyna nam powolutku brakować, więc zobaczmy, czy mamy coś tu jeszcze do opchnięcia. No mamy dwa epiki, ale chyba chciałbym to zostawić już na jakieś kalendarze, nie na kalendarze, tylko na misje dzienne, żeby wrzucić sobie epika do toalety. Więc tak naprawdę już sobie zostawimy te epiki, zaczniemy sobie wrzucać z wyklasy, bo co my tu mamy? No ruszaj do Magmakaronu, więc to będzie dosyć trudna misja, jedna z trudniejszych, ale to za chwilę. Więc te epiki sobie po prostu tutaj już zostawię. No i dzisiaj wrzucimy jakiegoś klasika. Podejrzewam, że wrzucimy coś taniego. No powiedzmy ten pasek możemy sobie wrzucić. To zrobimy tak. To przesu-, przesuniemy tutaj. No i z tego co widziałem, no to o, potka na siłę, to weźmiemy sobie jak najbardziej. To możemy wrzucić do kociołka, bo widzę, że tutaj wiedźma dzisiaj chce pierścienie. E, oczywiście jak zwykle podczas nagrywania musi mi kot tutaj łazić, więc troszkę mi przeszkadza, ale to nic. Wrzucimy sobie to do toalety, rozmontujmy sobie to od razu. Nie było to jakoś bardzo drogie, więc nie jest mi żal tego absolutnie. Zobaczmy, co tutaj, co tutaj w zbrojowni. Nic ciekawego, plus trzydzieści osiem już bronię, więc niedługo trzeba będzie się interesować wymianą broni. Ale to jeszcze na spokojnie poczekamy sobie, może na następnym evencie nam coś ciekawego wypadnie. Więc tak naprawdę zobaczmy jeszcze tutaj. Tutaj mam jeszcze jakiś pierścionek do opchnięcia do wiedźmy, więc weźmy go od razu tutaj i lecimy z kołem. Koło.
Koło, koło, ale w koło jest wesoło. Dobra. Co my tu byśmy chcieli? Na pewno expa, jakieś jedzonka może, no ale najważniejszy teraz exp. Truskawka, ok, jest trochę expa, są trzy grzyby, jakieś tutaj niestety, ale niepotrzebne rzeczy, czyli surowce, jakieś odłamki, jest trochę golda, znowu exp to dość spory, ponad milion, piętnaście milionów golda, trzynaście, trochę dusz, znowu goldzik, no i na koniec ten największy expik, więc spoko. Bardzo jestem zadowolony z tego, co tutaj nam wypadło z tego koła, więc możemy jak najbardziej sobie przejść do pupili. Nakarmimy sobie naszego krapiera. Mamy jeszcze sześćdziesiąt sześć, już w sumie sześćdziesiąt trzy jabłka, więc to mi się najbardziej tutaj z tego wszystkiego podoba, bo ten krapier jeszcze przez kolejne dwadzieścia jeden dni, czyli przez całe trzy tygodnie na pewno będzie karmiony. Więc tutaj jest jak najbardziej spoko. Ryboga dzisiaj na razie jedno karmienie i już udało nam się uzbierać dwadzieścia cztery śliwki dla żółwia, no ale jeszcze do urodzin jest no jakieś trzy tygodnie, więc mam nadzieję, że jeszcze trochę tych jedzonek wpadnie i na spokojnie sobie tutaj też tak samo jak z krapierem będziemy tego żółwia karmić. Więc dobra, teraz przejdziemy może do walki pupili. Wageria, Wagerla czy Wageria, nie wiem, Wagerla chyba. dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy karmienia w ogniu. To będzie dość mocny przeciwnik i pójdziemy może tym, tą naszą wodą, bo ona tutaj, tutaj ma tylko dziewiętnaście pupili, więc zobaczmy, jak to tutaj wygląda. Hognik trzydzieści, to on poszedł z hognika trzydzieści. Eee, Geniut. Aha, no dobra, czyli nie stracił jakoś bardzo dużo tutaj karmień. Eee, Kogeniut sto. Co dalej? Skarabara sto. Mhm, no dobra. Ze Skarabary pewnie poszedł w Pirodliszkę, no bo tutaj raczej szans nie było innych. No i to może być ciężki przeciwnik mimo wszystko, ale powinniśmy dać radę. Poseidon tutaj poskładał jeszcze Jęzowniksa, jeszcze trochę tutaj męczy Rospira, więc tak naprawdę trzy czwarte Rospira na naszego Hydrowira nie powinno nam zrobić jakiegoś tutaj większego problemu. Mimo że statystyki mamy takie same, ale ładny tutaj krytyk ze strony Hydrowirka i mamy kolejną truskawkę. I znowu dostajemy naszego przeciwnika, którym no dość często walczymy w pupilach Guli. Więc to jest ciekawe, że praktycznie co jakiś czas go dostaję tutaj w pupilach. Zobaczmy, jak tutaj wygląda ranking. Na ten moment trzydzieste trzecie miejsce w, ogólnie, a w pupilach no spadliśmy. O dziwo z top jeden, bo wczoraj byłem przez cały dzień top jeden, ale dzisiaj jeszcze nie walczyłem wszystkich walk, więc może to top jeden uda nam się odrobić, chyba że coś przegramy, ale i tak jesteśmy naprawdę dość wysoko, więc spoko. Dobra, to poszukajmy sobie tego magmakaronu wspólnie. Tutaj nie ma, więc bierzemy krótką, dwójkę za dwa. Tutaj jeszcze naprawdę będą te misje naprawdę dosyć ciekawe, jeśli chodzi o expa, więc tutaj się nie będziemy bardzo martwić o to, co tu wybierać, jedynie będziemy myśleć, szukać tych lokalizacji. I mam nadzieję, że dużo na tym nie stracimy, chociaż dwadzieścia jeden milionów tutaj mamy z misji, tak, więc nawet jakbyśmy stracili naprawdę dość sporo, to myślę, że nam zrekompensuje ta misja dzienna to w zupełności. Tutaj czerwona, ale chyba na golda z tego co widzę nie ma magmakaronu. Magmakaron. Magmakaron. Gnuśny ogród. No tutaj bierzemy zdecydowanie tą najkrótszą. No na razie nie widać nigdzie naszej lokalizacji potrzebnej. Ciekawe, czy w ogóle zrobimy tą misję, bo na razie jest dość kiepsko. Kolejna cytrynka, jest magmakaron. No jest słaba misja, tutaj tracimy około czterech milionów, powiedzmy. No ale weźmiemy. Mm. Także już mamy stratę cztery miliony. Yy, I zobaczymy, jak to będzie dalej. No tutaj musimy wziąć tą piątkę. Magmakaron. Tu nie ma magmakaronu, więc bierzemy tą dziesiątkę za prawie dziesięć. Yy, Tutaj też nie ma. O, dziesięć za jedenaście, więc bierzemy. Magmakaron nie ma. Weźmiemy tą krótszą. Jest śliwka. Magmakaron nie ma. Kolejna dwójka. Tutaj też nie ma magmakaronu. To weźmiemy tą piątkę może. Co? Tutaj też nie ma. siedem za sześć. Nie, no weźmiemy może tą misję krótszą z jakąś bronią. Tutaj bierzemy oczywiście też krótką, jakiś pasek do rozmontowania, możemy go wziąć jak najbardziej.
Tutaj nie widzę nic ciekawego dalej. A już prawie jeden pasek mamy zrobiony. A tu na razie tylko jeden magmakaron. Dobrze, że ta czerwona na expa, bo fajnie ona się tu prezentuje. E, tutaj też nie ma, więc kończymy pierwszy pasek z jednym magmakaronem. O, jest drugi, dobra. E, tylko że tutaj ile znowu tracimy? No ze dwa miliony, no to już sześć miliony, sześć milionów jesteśmy do tyłu. E, ale więcej niż... O Jezu, jakie jest tragiczne misje. Więcej niż dwadzieścia baniek to na tym nie stracimy, więc i tak będziemy do przodu. O, siedem za trzynaście, piękna misja czerwona na expa. Bierzemy jak najbardziej. Tutaj nie ma kolejnej takiej misji. Weźmy siódemkę za sześć. Wyspa Trupiego Łba, Zmurszały, Mroczne Bory, dziesiątka. No jeszcze jeden magmakaron i wtedy nie będziemy się już o nic martwić. Tutaj weźmy sobie tą dwójkę za dwa. Jakieś jabłko nam wypadło. Oczary Mary, siedem. Dobra, tutaj kolejna dwójka. No naprawdę, podobają mi się te misje bardzo. siedem za osiem. Szkoda, że takich misji nie dostajemy na magu, bo z takimi misjami to byśmy poziom wbili. Jest truskawka, ma Erwin, Trakt i wyspa. To tutaj siódemka za siedem. Mroczne Bory, kraina i ma Erwin. To tutaj bierzemy oczywiście krótką, bo tamte dziesiątki były słabe. Wyspa, Pogórze i pustynia. No to tutaj krótka, bo te wszystkie były słabe. Mroczne Bory, Nigdylandia i Gnuśnogród, więc krótka za dwa i pół. I lecimy dalej. Mroczne Bory, Mroczne Bory i Moczary Mary. To tutaj oczywiście dziesiąteczka. Zaraz skończymy drugi pasek, a jeszcze trzeciego Magmakaronu nie widać. Yy, tutaj oczywiście krótka, bo są wszystkie słabe. Dostaliśmy jeżynę, puszcza, step, no słabo. Bierzemy to. Trakt, Ugór i Dziewiczy Kanion. No tutaj musimy wziąć tą dwójkę, bo to misję naprawdę nie z expem, tylko nie wiem z czym. I tutaj trafił nam się Magmakaron z dobrą misją, więc bierzemy jak najbardziej i zyskujemy. No straciliśmy tak naprawdę sześć milionów expa, zyskujemy dwadzieścia jeden, więc ja jestem dość mocno zadowolony z tego. Nie poszło nam tak źle z tymi lokalizacjami, więc teraz już trzeci pasek na spokojnie możemy sobie wybierać misję bez patrzenia na lokalizację i liczymy na jakieś naprawdę fajne trafy z expem. dziesięć za dziewięć, no możemy wziąć, znowu dziesięć za dziewięć.
Tutaj co? No tutaj dwa za milion, dwa za dwieście, dwa, siedem za siedem. No dwa za dwieście weźmy. E, tutaj dwa za dwa. Okej. dziesięć za dziewięć. No weźmy to dziesięć za dziewięć, chociaż moglibyśmy z tego dostać chociażby jedenaście. pięć za sześć, spoko. pięć za cztery, pięć za cztery zdecydowanie. dziesięć za cztery, dziesięć za cztery, pięć za pięć. Ok. Tutaj bierzemy na pewno tą. dwa, dwa, no dwójka. Słabe te misje, niektóre się takie trafiają, jakby w ogóle tego eventu expa nie było tutaj. Co tu wziąć? Co tu wziąć? Powiedzcie mi szczerze, wezmę tą siódemkę, bo i tak wszystkie były tragiczne. Tutaj weźmiemy dwójkę za dwa. dwa za dwa jest kolejne. Ok. pięć za dwa, dwa za dwa. Dobra. Licznie. siedem za sześć, prawie za siedem, można powiedzieć. dziesięć za osiem. Nie weźmiemy tej dziesięć za osiem, weźmiemy dwójkę krótką. Tutaj weźmiemy kolejną dwójkę za dwa. dziesięć za dziewięć, jakaś czerwona. siedem za siedem. No ta czerwona chyba pod golda, ale weźmy tą czerwoną. pięć za dziewięć, no lepszej i tak byśmy raczej nie dostali, nawet dwójki nie było, więc bierzemy. I tutaj liczymy na coś ciekawego. pięć za pięć z ostatniego piwka. dziesięć za dziewięć i weźmiemy tam dziesięć za dziewięć i liczymy, że tutaj na koniec będzie jakaś dwójka. pięć, pięć, u, słabizna, same piątki, jeszcze bardzo słabe. No to bierzemy tak, bierzemy, ustawiamy wartę, rozdajemy statystyki, wytrzymałość oczywiście. Tutaj to możemy rozmontować, to na razie zostawimy. Mamy jeszcze chyba dwa rozmontowania z tego co widziałem. Tak, to musimy tutaj znaleźć coś do rozmontowanka. pięćset trzydzieści, pięćset dwadzieścia siedem, może weźmiemy to z Magusia. pięćset trzydzieści, pięćset dwadzieścia dziewięć, no to może jeszcze te buty od Kunegundy sobie weźmiemy i rozmontujmy sobie te dwie rzeczy tutaj. I jest spoko, rozmontowanie mamy z bańki, więc tak, kołem zakręciliśmy, awkę zrobiliśmy, plakat zrobiliśmy, no to teraz hazardzista i liczymy na klepsydry. Już mamy dziesięć.
Dobra, mamy pięćdziesiąt, jest spoko. Yy, tutaj, no pójdźmy w te klepsydry dalej, za ciosem. A tym razem się nie udało. Yy, dobra, mamy odłamki. No już prawie bym nie kliknął, nie trafił w ten i bym rzu-, rzucił dalej. dwieście pięćdziesiąt odłamków. Yy, tutaj znowu pójdziemy w klepsydry. Znowu się nie udało. No dzisiaj ciężko będzie już coś wygrać. O, jest dziesięć klepsydr. Dobra, może będzie znowu pięćdziesiąt. Jest pięćdziesiąt, super. No to sto klepsydr już nam dzisiaj hazardzista dał. sto pięćdziesiąt, okej. No to szacun, szacun, szacun. Weźmy jeszcze raz, a co? No i tu jest ciężka sprawa. Co by tu wybrać? No dostaliśmy już sto pięćdziesiąt klepsydr. Czy dostaniemy jeszcze chociaż z dziesięć? No spróbujmy. Odłamków i tak mam dość sporo. A te klepsydry na pewno nam się tutaj jeszcze przydadzą. No tym razem się nie udało. Ale i tak sto pięćdziesiąt klepsydr. No i powtórka. No dobra, zaryzykujmy. Jest event klepsydr, więc ryzykujemy z klepsydrami. Będzie coś jeszcze? No niestety nie, ale i tak sto pięćdziesiąt klepsydr wpadło. Ja jestem jak najbardziej zadowolony. Możemy sobie też zaatakować tutaj kogoś na arence. Tylko że tutaj mamy dosyć mocnych przeciwników, więc spróbujmy może tego maga. Poziom podobny, statystyki mamy zdecydowanie lepsze od niego, więc to powinno być na easy. No i dokładnie tak udało się wygrać. Jest spoko. Więc tutaj mamy to zrobione. Co my tu jeszcze mamy? Możemy sobie jakąś gildię zaatakować, może ten Schatten Demonen sobie zaatakujemy. Niech już leci ten atak. Zaatakujmy sobie pupila gildijnego, sześciogłowa hydra. Na razie za dużo jej jeszcze nie robimy, ale powoli do przodu. Jeszcze tutaj myślę, że jak dobijemy do czterysta dwadzieścia maksimum tego pupila gildijnego, to wtedy ta sześciogłowa hydra będzie jakoś tam nam schodzić. Więc tak, to mamy zrobione. Tutaj możemy odebrać jeszcze ten dwa i pół miliona expa z Akademii. Tutaj na razie się buduje kopalnia złota na poziom dwudziesty pierwszy, więc tutaj nic nie odbieramy, nie możemy. Tak naprawdę został nam jeszcze loszek. No i takie próby możemy zrobić, powiedzmy po dziesięć prób na górę Olimp, dziesięć prób na trzynaste piętro i raz sobie zaatakujemy tornadko i zobaczymy, jak to tutaj siądzie. Hades, no to będzie ciężki przeciwnik, raczej go nie pokonamy, trzysta baniek, trzeci pró-, trzecia próba, yy, czwarta, piąta, No tutaj widać, że nie schodzimy za zbyt często do tych niższych wartości, więc to jeszcze na pewno nie jest to. Zobaczmy, jak to trzynaste piętro. Tutaj musimy po prostu walnąć dwa mocne krytyki, żeby jeszcze ustać od niego jeden cios, to będzie dobrze, bo na razie to on się tutaj dość mocno denerwuje i wali te krytyki. Boi się nas zdecydowanie bardzo. Tutaj co? No już blisko jesteśmy do ustania takiego zwyklasa. Tutaj piętnaście. No czasami udaje nam się tutaj ustać. Dość rzadko. No dobra, popróbujmy jeszcze może parę razy. Bo ja bym chciał go już tutaj powolutku zabić. dwadzieścia milionów. Gdyby tutaj ustał, to by to dało radę. Minus dwadzieścia milionów. Dlatego lecimy tutaj cały czas jeszcze w to H P. dwieście. No szesnaście. No słabo. Nie możemy nic ustać. Ciężko, ciężko z nim będzie na pewno jeszcze. No więc tutaj myślę, że jeszcze te może trzy próby spróbujemy na niego i to będzie tyle. dziewiętnaście i ostatnia próba na niego dziewiętnaście i nie, ustali, no nie ustaliśmy, więc szkoda. No jeszcze potrzebujemy trochę, trochę tego H P na niego. No i zobaczmy, jak to tornadko, to jest wojownik, więc tutaj zbyt prosto nie będzie. Yy, może yy, jeszcze parę prób na niego, bo chciałbym go pokonać. Chociaż tak na odcinku dwadzieścia dziewięć milionów. No on jest do zrobienia. No i ostatnia próba. Nie udało się, cztery tysiące grzybów sobie zostawimy. Yy, więc tak to mniej więcej wygląda u mnie w lochach. Chwilowy blok, ale mm, to tornadko oczywiście popchniemy sobie na spokojnie darmówkami. Yy, tego oczywiście nie ruszam. Tutaj mam troszkę tych lochów zachomikowane. Myślę, że około sześciu leveli na spokojnie jest do wbicia z tych lochów. No i zobaczymy, jak to będzie szło dalej. Na razie, jeśli chodzi o to, że sześć poziomów, to by nam dawało czterysta trzydziesty trzeci poziom, więc byśmy gdzieś tutaj się zbliżali może do tego Actimelka. No zobaczymy. Na razie i tak musimy jeszcze wyfarmić sobie resztę beryli, ale to już na spokojnie, jak nam się tutaj kopalnia klejnotów na poziom dwudziesty piąty postawi, to już wtedy będziemy sobie kopać i szukać tych berylków.
Więc dobra, tutaj mamy lochy z głowy, także została nam tak naprawdę jeszcze tylko walka pupili, a my w ogóle pupili nie nakarmiliśmy yy, wszystkich, które mogliśmy, więc dokarmimy sobie tutaj Rogunka, dokarmimy sobie tą rybogę i teraz możemy zaatakować Guliego. Guli ma dziewiętnaście petów w ogniu, więc coś musiał przegapić. Nie wiem, czy przegapił y, walentynki, czy też Sylwestra, no bo raczej wszystko inne ma. E, Więc dobra, zaraz się o tym przekonamy, więc tutaj może pójdźmy, mm, pójdźmy światłem, bo mamy najsłabsze. I niech się dzieje wola nieba. Myślę, że nie powinniśmy tutaj przegrać. Chomp sto, ok. No to nasza dzynka tutaj dała radę. Z Chompa pewnie poszedł w Smokiego, dokładnie. No i z tego co widzę, no to nie ma Rokitka. Czyli w Sylwestra troszkę tutaj zabalował kolega i nowy rok przespał, że nie złapał tutaj naszego jednego z peta. Jednego peta. Tutaj Magut nasz już na dwusetnym poziomie tutaj powinien robić naprawdę potężne walki. Ryboga sto dziewięćdziesiąt jeden to też powinno pójść na easy. No i tutaj będzie ciężko z Jęzowniksem, ale nasz Heraldon go tutaj zbije i myślę, że dokończy tego Rozpiraja, jeśli będzie walił krytyki. O, jeszcze jeden. Pięknie. Także mamy to czterdzieści trzy czci, awans o jedną pozycję, więc chyba wróciliśmy na top jeden. Dokładnie tak. Powrót udany, więc spoko. Także tutaj jestem jak najbardziej z tej postaci zadowolony. Będę jeszcze bardziej zadowolony, jak już będę miał tutaj tego żółwia i wtedy będziemy sobie już tak na poważnie walczyć na tych, tych pupilach, bo większość powinniśmy wtedy już walkę wygrywać. Więc tak naprawdę chyba wszystko mamy tu zrobione. Zobaczmy jeszcze tutaj arena, menadżer areny. O, menadżera areny. Wczoraj sobie wieczorem zresetowałem, więc możemy tutaj sobie to zobaczyć, jak tutaj to wygląda. piętnaście możemy tutaj dodać jeszcze tak, tak, tak. Ok, tutaj przekroczyliśmy dziesięć tysięcy i tutaj możemy makso, maksa sobie strzelić. Więc tutaj tą lewą stronę już mam na dziesięć tysięcy. Na razie więcej tego nie ulepszam. Czekam, aż tutaj cała reszta będzie na dziesięć tysięcy i wtedy sobie będziemy bawić się w ulepszanie dalej. Ale to jeszcze myślę, że z tydzień, może dwa tygodnie i wtedy już to sobie ogarniemy. Dobra, więc tak naprawdę czy my zrobiliśmy wszystko? Tak, zrobiliśmy tutaj wszystko, co mogliśmy zrobić. Jakie tutaj plany na przyszłość?
Czekamy, czekamy cierpliwie, aż wbijemy jakiś tam potężny poziom i zaczniemy sobie robić lożki, ale tutaj na pewno czekamy na event, na legendarny loch, czyli na urodziny Shakesa i będziemy się tutaj bawić z tymi epikami, będziemy sobie podmieniać te epiki tutaj na naszych pachołach, będziemy ubierać je powolutku, no i zobaczymy, jak to tutaj nam wyjdzie. Tą broń nawet mógłbym ją dać tutaj dla wojownika, niech sobie leży, zawsze to troszkę więcej miejsca. Tu możemy dać mu to, to możemy dać tutaj. Klaty nie mamy. Tutaj już raczej nic ciekawego dla niego nie mamy. Tu możemy jeszcze Kunegundę ubrać, o nawet na zręczność. Coś tutaj wpadło, wytrzymałość, to możemy jej dać też to. Ok. Więc tak to mniej więcej teraz wygląda. Mamy dość sporo miejsca, więc jestem zadowolony. Możemy sobie to tornadko klikać. No więc dobra. Chyba wszystko powiedziałem, więc tak naprawdę będziemy kończyć ten odcinek. Także bardzo Wam dziękuję za to, że byliście ze mną, że obejrzeliście no, ten odcinek do końca. Mam nadzieję, że zostawiliście łapkę w górę i że osoby, które nie mają suba, właśnie teraz tego suba zostawią. Także trzymajcie się ciepło i na razie.